Dzień dobry, witam z tej strony Virtual. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Minecraft Gameplay, Gameplay ze mną jest.
Teraz
Po raz kurwa kolejny w ten sam dzień nagrywam odcinek. Dobra. I zaczynamy zabawę, no. Wróciłem z kopalni, dostałem wiep. Trzeba se mapę zrobić, tylko jak się mapę robiło? Dobra, załatwimy to w prosty sposób.
Nie. Bierzesz kartkę, nie? Masz ołówek, nie? I rysujesz.
Kurde, po co to robię, skoro mam tu takiego typa od map? Już, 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 już. Jacek, wyjdź mi z domu, dobre? A mnie nie denerwuj. Sorry, to jest Jacek, mój kumpel. My bro. Jacek jest trochę ostatnio pijany, więc robi różne dzikie rzeczy. Nie przejmuj się, to jest u niego normalne u Jacka.
Nie, to jest normalne.
Okej. Ej, jakie kartki, bo... Ja pierdolstein. No! Co mnie to? Bo mnie utkało w tym.
Ja nie wiem, jakie kartki no są takie.
Ty, jakaś tu zombie... Ej, jakaś tu zombie łazi.
Białe, zielone. No.
Co ty robisz, golem, u góry na górce? What the fuck?
Jest
Kartki mi ukradli. Nie umiem ich znaleźć.
Są w bagnach.
A ty masz mózgi. Ale przecież kartki się robiło z papieru, nie?
Nie, kurwa, z żelaza.
Z drewna, Boże.
Drewna.
Ile ty chcesz za kartkę?
500 zł.
7 emeraldów. To ci się chyba pojebało.
Drogo. Panie. W sklepie obok masz taniej.
Tu mi topielce widzę chodzą. Kampią się. Ja już szukam mapy.
Ja 16 to ja mam tylko na telefonie.
Dobra, idziemy szukać dalej jakichś kaczych opowieści czy coś i chuj.
Opowieści. Pan Stefan, któryś tutaj był na świecie,
O, wilki tu są nawet.
który pokonał wilki na świecie. Błogosław go, Panie.
Takim filmie niedziela
Siema.
Nie.
Siema, dobra.
Nie.
Czarny kot.
Szkoda, że nie widzę, co ty tam robisz. Jakbym widział, to bym
Będziesz widział na odcinku. O, kolejna kopalnia, miło.
podkładał głos pod tych gości, co ty tam widzisz.
Trzeba to kiedyś zrobić. Ale uwierzcie mi, że to nie będzie fajnie wyglądało ani ten.
No to jakiś był ten weszedł tak z dupy do mieszkania, to by powiedział: ale z mojej ziemi, bo pierdolę.
Zacina cię.
Nie, udaję.
Zacina kurwa cię.
Nie, udaję.
Nie udajesz, bo cię cały czas laguje.
Nie.
I...
Nie, udaję.
Dobra, kup se mózg.
Chyba ty.
Powiem ci to kulturalniej. Ja pierdzielę, co to za patologia na odcinku.
Nie patologia. A, protologia.
Co?
Nie wiem.
Ja pierdolę. Gdzie ja żyję? Afryka, Polska. Ty.
Dobra, raczej chyba ten, jak to się nazywa, ten syrop do wody to raczej chyba nie ma tam alkoholu, nie?
Oh, of course. Oh, shit. Ja se tak łażę bez celu po tym lesie, szukam życia. O!
Co, dostałeś proszę, że tak?
Nie, ale mogę za chwilę dostać. Ała, dzikie jagody. Pchają mnie.
Nie jest dzikich jagód. Nigdy nie jest dzikich jagód. Prawo mówi, że dzikie jagody to dzikie jagody.
Ale sra... Dziki mój brat, hech. Ała, co mnie tłuczesz, głupia pindo. Znowu będę musiał HP-se. Ja pierdolę.
Prawo ci mówi.
Że kto ci na łeb nasra, ten ma pierwsze prawa.
Tak. W sumie. Albo na przykład prawo ci mówi. Kto krowi placek zje, ten Bogiem.
A w ogóle krowie placki się nie je.
Ja tak myślę, Normalnie bym tego nie gadał.
Bo ty jesteś pijany.
Owszem, tak dobrze. Ty, Biedra. W domu nie ma, to ty latasz po moim kurwa suficie, ty.
Zabawy Bartka za ply z Biedronką. X kurwa D.
Bo on uderza o sufit ten.
Co?
Takie słyszę tylko. Tylko ten pancerzyk jak uderza o ten sufit. Takie jeb, jeb.
To ty masz taki ten sufit taki paćlokowaty, typie.
No ale to słychać. Jak ono uderza.
No jak walisz konia, to też słychać.
No tam tylko u ciebie w domu.
O ty głupia lapiryndo.
Labirynt to też mam w domu.
Ha ha ha, nawet lepszy niż twój. <laughs> O, ba... Nie. Nowa wioska? Aż niemożliwe, aż idę zobaczyć, albo wróciłem się skąd przyszłem. Możliwe. Meduza TV. Nie, to jest moja wioska, dobra. Nie będę się... Oho. Kogoś wydzbaniło z Discorda. Co żeś zrobił, że cię wydzbaniło?
Ja nie... Po prostu mnie było nie słychać, więc musiałem wyjść.
Kalesonki masz fajne. Ups.
Zbaniło cię.
Ale wy macie słabe rzeczy.
Słabe. To tylko prawie.
Dobra.
Brawo, silnik PL. Brawo, silnik PL.
Do domów wydupiać. No, kulturka. A ja sobie idę do siebie. Nie, Jacek, nie tutaj. Ty tutaj nie mieszkasz.
Kurwa.
Wróciliśmy z łowów, z lasu.
Ja muszę ten odcinek zobaczyć, aż bo ja nie uwierzę.
No to uwierz.
Jacek i mu do domu, kurwa.
<laughs> Stary biernata wbił mi do domu. Ja pierdolę. Dobra, te kwiotki wypieprzać mi stąd.
Prosimy o reklamację.
Jaką reklamację? Na chwastów nie ma reklamacji. Ty, kaj ty żyjesz? W Polsce.
W Polsce, kurwa, w Polsce żyję. Nie.
A gdzie mam żyć? A w Niemczech?
Tak.
Nie macie gdzie. Stawiło.
Ty, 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 gówniarzu.
Wiwat Rzeczpospolita.
Obojga jełopów.
My teraz się śmiejemy z naszej historii, super.
<laughs> Osadnik znowu śpi na podłodze. Jezu, jak się na mnie wparł. Jebaniec.
Czy się spać na podłodze, tak?
No tak, da się.
Nie osądzajcie mnie po prostu, kurde, przez wersję tą najnowszą, najlepszą wersję Minecrafta.
No wypieprzaj. Co robimy farmę? Poletko.
Tak, wiem co, rolnik szuka żony, zrobimy taki film w Minecrafcie.
W sumie można.
Będzie taki serial. Dziewczyny musimy znaleźć.
No wypieprzaj. O, proszę bardzo. I udało mi się zasadzić własne krzaki. Znaczy się kwiatków.
Farming Simulator.
Mhm.
Wersja Minecraft.
Idę, nie ma tu pól, więc nie mam kogo okraść. Chyba że trawę znajdę.
Sam się okradnij, może zadziała.
Jak ci przypierdolę, to się zaraz sam okradniesz.
Będę mógł się
Ty, tu jest ul koło mnie! Ty, to jest ul koło mnie. Miodek. O kurde, balans.
Pszczoły, szerszenie. Szerszenie mnie i pszczoły. To dwa rodzaje. Bez miodu, ale tam jest żądło, taki soczek, ale to taki nie wiem, już wygaduję się ale miodu. Dajemy wszystkie raputyki.
Ale se poletko zrobiłem.
Dzień jak dziś, każdy zaryzykować. Zapraszamy serdecznie.
Dobra, zaraz 15 minut, trzeba kończyć film, żeby nie przynudzać.
Już dawno było 15 minut. Tam.
Jeszcze nie, bo patrzę na liczniku na OBS-ie, jest pół minuty jeszcze.
<laughs>
Okej, 8.
9, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Dobrze, a więc dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do następnego odcinka. Buja!